Witam, nazywam się 2mayron. Pokażę wam dzisiaj, jak można inaczej gestykulować w Gothicu 2 Noc Kroka. Jest to sposób banalnie prosty, więc każdy będzie umiał go wykonać. Powinno wam wyjść coś takiego jak mi. Teraz pokażę kilka ujęć. Fajna zbroja, skąd masz? Znalazłem w cipsach. Co się dzieje? Jakiś leszcz nas nagrywa. Przysap się do niego. Nie, bo jeszcze nas dojedzie. Ta gestykulacja nie działa w każdym miejscu, poznacie po tym, że zadziała, jeżeli Face Helper zrobi kilka kroków. Mam nadzieję, że w czymś to pomoże. Ja lecę tworzyć filmik Gothic 2 Bitwa pod Grunwaldem, atak na Malbork. Narka.